To nie jest tylko tak, że my działamy od marszu do marszu, od manifestacji do manifestacji. My jesteśmy na wojnie każdego dnia, a ta manifestacja to tylko jedna z bitew, którą podejmujemy każdego dnia, zarówno w sferze ideologicznej, jak i w sferze społecznej. Niektórzy próbują nam wmówić, że komuna to już się dawno skończyła, że nie żyjemy w latach 80. Niektórzy mówią, komunistów już w Polsce nie ma. Niech oni sobie mówią, co chcą, ale my swoje wiemy. My wiemy, kto się przy okrągłym stole dogadał. My wiemy, kto dziś jest w Sojuszu Lewicy Demokratycznej. My wiemy, kto dziś reprezentuje polski naród w Sejmie. My tych ludzi znamy. Możemy ich nie nazywać komuną. Możemy nazywać ich postkomuną. Możemy ich nazywać nową komuną. A możemy po prostu nazywać ich lewactwem. Bo po prostu na to zasłużyli. Ta nowa komuna to oczywiście nie jest już ta komuna, która strzelała żołnierzom wyklętym w tył głowy. To nie jest ta komuna, która strzelała 17-letnią Inkę za to, że pomagała żołnierzom Armii Krajowej. To jest dziś ta komuna, która ma inne sposoby terroru. To jest terror ideologiczny, to jest poprawność polityczna narzucana cały czas nam z góry. To jest zamykanie ust patriotom i przeciwko tej nowej komunie właśnie będziemy walczyć. I cały czas walczymy. Kiedy my mówimy, należy ukarać autorów stanu wojennego, to oni, ta nowa komuna mówi, to są ludzie honoru. To są ludzie honoru, Jaruzelski to jest człowiek honoru. Jaki człowiek honoru? To jest człowiek, który nawet nie potrafił spojrzeć w oczy tym, na których wydawał wyroki śmierci. Kiedy my mówimy wzór polskiej młodzieży, na której powinno się wychowywać młodych chłopaków i młode dziewczyny, to dla chłopaków Witold Pilecki, a dla dziewczyn Inka. Ten Witold Pilecki, który sam się zgłosił do Auschwitz, i ten Witold Pilecki, któremu komuniści strzelili w tył głowy. To ta Inka, która stanęła przed plutonem egzekucyjnym i która ostatnie co krzyknęła, to niech żyje Łupaszko, niech żyje wolna Polska. To ta Inka, która na spacerniaku, wychodząc z celi śmierci, jedyne co powiedziała swojej koleżance przez płot, to powiedz mojej babci, że zachowałem się jak trzeba. I to są wzory dla polskiej młodzieży. A co mówi lewactwo? Nie, to nie są wzory. Dla nich wzorem, dla młodych chłopców powinien być Zygmunt Bauman, którego ostatnio cytowano na maturze. Zygmunt Bauman, który został odznaczony przez komunistyczną władzę za to, że strzelał do polskich patriotów w lasach.
Kiedy my mówimy Inka, to oni mówią Wanda Zieleńczyk. Przecież dziś w Łodzi jest szkoła podstawowa imienia Wandy Zieleńczyk, poetki komunistki, która służyła w Gwardii Ludowej. W tej Gwardii Ludowej, która podczas Powstania Warszawskiego nie zajmowała się walką z Niemcami, tylko strzelała Polakom w tył głowy, aby przejąć te budynki, które oni wywalczyli z rąk nazistów. Kiedy my ustanawiamy 1 marca Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych, to te czerwone świnie, jak Miller, Palikoty i inne pajace, tupią i podczas minuty ciszy wychodzą z Sejmu. To jest dzisiaj nowa komuna. Kiedy my wspominamy młodych chłopaków, często jeszcze młodszych niż teraz ja, z szarych szeregów i mówimy, to są ci patrioci, Kamienie na szaniec, to są te książki, które powinny czytać młodzież, to co oni mówią? Że Rudy i Zośka byli pedałami. Przecież to jest skandal. To jest skandal, jak można tak ludzi obrażać, jeszcze do tego nieżyjących. Chcemy, aby zjednoczona Europa była miejscem dla dobrowolnie ze sobą współpracujących wolnych narodów. A czego chcą oni? Oni chcą unijnego superpaństwa. Czego chce Janusz Palikot? Janusz Palikot mówi, wyrzeczcie się polskości. To wstyd, to wstyd. Rozpłyńmy się w objęciach Angeli Merkel i innych tych, którzy dzisiaj przewodzą unijnym superpaństwem. Kiedy my organizujemy akcję, nie chcemy imigrantów, chcemy repatriantów, czyli tych, którzy niestety przez losy dziejowe naszej ojczyzny zostali za granicami naszego państwa, tam na wschodzie, gdzieś na Ukrainie czy na Białorusi. To co oni mówią? Nie no, po co robić takie głupie akcje? Weźmy sobie lepiej nielegalnych imigrantów z Afryki, bo to oni dzisiaj zapełnią nasze teoretycznie wolne miejsca pracy, o których oni cały czas mówią. Kiedy my mówimy, Europa to tradycja, Europa to Rzym, to Grecja, to Sparta, Europa to cywilizacja łacińska, oparta w takiej dużej mierze na chrześcijaństwie, które przecież nas od małego wychowywało. To co oni mówią? Nie, my nie chcemy takiej Europy. My wolimy promować takich ludzi jak Roman Kotliński, niedoszły ksiądz, dziś poseł ruchu Palikota. Ten Roman Kotliński, który w swoim szmatławcu Fakty i Mity zatrudniał Grzegorza Piotrowskiego. Tego Grzegorza Piotrowskiego, który skatował na śmierć, skopał na śmierć księdza Popiełuszkę, który walczył o wolną Polskę, a potem przez szyję i ręce przewiesił mu sznur i wrzucił go do rzeki. I to jest właśnie nowa komuna. I z nią walczymy i będziemy walczyć.
Kiedy my żądamy państwa, które będzie dbało o interesy tych najbiedniejszych, tych średnio zamożnych, ale i tych uczciwie pracujących, tych najbogatszych, co mówią oni? Nie, oni wolą promować aparatczyków postkomunistycznych, którzy się dorobili przy okrągłym stole, takich jak Krause, Kulczyk czy Rywin. Mówią nam przy tym, przecież macie otwarte granice, przecież takich chcieliście Europy, wyjedźcie sobie do Oslo, do Glasgow czy Londynu, tam macie szansę na dobrobyt. Ale my mówimy dosyć rozbitym rodzinom, mówimy dosyć osamotnionym dzieciakom, które zostają w Polsce, bo ojcowie są za granicą. Mówimy także dosyć temu, aby nasze matki płakały za ojcami. My tego nie chcemy. Kiedy my organizujemy Marsz Niepodległości takim wielkim wysiłkiem, właściwie bez żadnych pieniędzy, aby uczcić wszystkich bohaterów walczących o niepodległość naszego kraju, oni mówią, że to marsz bandytów i faszystów. A kiedy ukraińska neobanderowska swoboda, gloryfikująca Stefana Banderę, który jest odpowiedzialny za zamordowanie 150 tysięcy Polaków na Kresach Wschodnich, którego jednostki mordowały Polaków w ten sposób, że noworodki na wsiach nabijano na pale, wyrywano im jelita, układano z jelit mapę Wielkiej Polski, żeby się ponaśmiewać z Polaków, a ciężarnym kobietom rozpruwano brzuchy, wyrywano niemowlęta i sypano węgiel. To Wyborcza o tych ludziach, którzy dziś protestują, między innymi, bo to nie, tam są nie tylko oni, na tak zwanym Euromajdanie mówi wspaniała młodzież, wspaniali ukraińscy patrioci, studenci i nie przeszkadzają im neobanderowskie czerwono-czarne flagi i nie przeszkadzają im okrzyki polskich polityków sława Ukrainie, co mniej więcej znaczy tyle samo, co Heil Hitler w III Rzeszy. Kiedy na stadionach mówimy, panie Tusk, panie Tusk, tu się źle dzieje, zaraz pan tu będziesz miał drugą Białoruś, bo pan ją tworzysz. To co robi premier, to premier zamyka te stadiony. Kiedy my mówimy, panie Tusk, kiedy my mówimy, pani Zdanowska, co z tą demografią? Jak to się dzieje, że Polaków jest coraz mniej? To co oni robią? Tusk nam proponuje związki partnerskie, a Zdanowska proponuje nam w przedszkolach i w podstawówkach zajęcia z lesbami i feministkami. Nie no, bo próbują nam wmówić, że związek dwóch mężczyzn lub dwóch kobiet to jest rozwiązanie na problemy polskiej demografii. Kiedy my się pytamy, panie Tusk, co będzie z naszymi emeryturami? Co będzie z ZUS-em? To co robi pan Tusk? Co robi pan Tusk, kiedy Solidarność zebrała kilka milionów podpisów? Pan Tusk mówi, mam w dupie wasze referendum, mam was w dupie i was, i głos narodu.
Pracujcie do 67 roku życia. Ale co mówi, kiedy widzi 100 tysięcy na Euromajdanie? Głos narodu ukraińskiego. A tu jest głos narodu. Panie Tusk, niech pan nas zacznie słuchać, albo pana na taśkach wywieziemy. Moi drodzy,
To zgasi.
Moi drodzy, nie będę już przedłużał. Powiem tylko krótko. Przyszłość jest w naszych rękach. W rękach tego nowego pokolenia, o którym mówili moi przedmówcy. Dlatego się organizujemy. Dlatego organizujemy szereg inicjatyw społecznych, bo mamy świadomość, że albo my, albo oni, to jest prosty rachunek zero-jedynkowy. Albo my wygramy, albo tej Polski po prostu nie będzie dla nas. Musimy sobie sami wywalczyć przyszłość w tym kraju, bo chcemy tu żyć, w Polsce. Nasz marsz już się rozpoczął. Ja maszeruję już od dawna. Wszystkich zapraszam do maszerowania. Nie tylko na manifestacjach, to jest taka przenośnia. Ale warunek tego marszu jest jeden. Zapraszam wszystkich pod jednym warunkiem. Nie będzie litości. Kiedy dojdziemy tam, gdzie chcemy, nie będzie żadnej litości.